Czy kiedykolwiek czułeś się otoczony niewytłumaczalnym spokojem lub odczuwałeś obecność ochronnej energii w swoim domu? Według nauk Ojca Pio, mogą to być wyraźne znaki obecności anioła stróża, niebiańskiej istoty, której zadaniem jest troszczyć się o ciebie i prowadzić cię. Dziś odkryjemy 10 duchowych znaków, które mogą ujawniać, że anioł mieszka w twoim domu, oferując ci boską ochronę każdego dnia. Od wieków wiele kultur wierzyło w istnienie aniołów stróżów. Dla Ojca Pio te istoty nie tylko są rzeczywiste, ale są głęboko zaangażowane w ochronę naszych dusz i dobro naszych domów. Chciałbyś wiedzieć, czy masz swojego niebiańskiego strażnika, który czuwa nad tobą właśnie teraz? Jeśli kiedykolwiek zauważyłeś dziwne światła, tajemnicze zapachy lub niezwykłe zbiegi okoliczności, być może doświadczasz wyjątkowego przeżycia duchowego. To nie są zwykłe przypadki, to subtelne wiadomości, które anioł stróż może ci wysyłać. Nauka rozpoznawania tych znaków nie tylko pomoże ci wzmocnić twoje duchowe połączenie, ale również pozwoli ci żyć w większym spokoju i bezpieczeństwie. Czy wiedziałeś, że aniołowie stróżowie oferują nie tylko ochronę fizyczną, ale również emocjonalne i duchowe prowadzenie? Im bardziej będziemy świadomi ich obecności, tym bardziej otworzymy się na życie pełne miłości, ochrony i boskiego kierownictwa. W tym filmie dowiesz się, w jaki sposób te niebiańskie istoty wpływają na twoje codzienne życie w sposób, o jakim nawet nie śniłeś. Zostań z nami i dołącz do tej duchowej podróży. Znaki są wokół ciebie, wystarczy nauczyć się je dostrzegać. Na koniec tego filmu będziesz wyposażony w narzędzia, które pozwolą ci rozpoznać obecność twojego anioła stróża i zrozumieć, jak jego miłująca ochrona może odmienić twoje życie. Jeśli chcesz dalej poznawać obecność aniołów stróżów w swoim życiu, zasubskrybuj nasz kanał i daj lubię to pod tym filmem. Nie przegap treści, które mogą odmienić twoje życie duchowe. Pierwszy znak: głębokie poczucie spokoju i harmonii. Jednym z pierwszych sygnałów obecności anioła stróża w twoim domu jest głębokie poczucie spokoju. Ten spokój nie ma logicznego wyjaśnienia. Możesz wrócić do domu po stresującym dniu i od razu po przekroczeniu progu poczuć, jak ogarnia cię ogromna harmonia. Ten spokój nie jest tylko emocjonalny, wydaje się przenikać całe otoczenie, niosąc ulgę i ukojenie w każdym zakątku domu. Aniołowie stróżowie, zgodnie z naukami Ojca Pio, mają misję chronić nas nie tylko przed fizycznymi niebezpieczeństwami, ale także przed emocjonalnym ciężarem. W chwilach stresu lub konfliktu działają jako boski pośrednicy, neutralizując negatywne energie i zastępując je wibracjami spokoju.
Dlatego, jeśli stale czujesz ten spokój w swoim domu, bardzo prawdopodobne, że twój anioł odgrywa swoją ochronną rolę. Ten znak jest szczególnie widoczny, ponieważ nie zależy od zewnętrznych okoliczności. Nawet w trudnych czasach, kiedy można by się spodziewać, że będziesz przytłoczony, obecność anioła może złagodzić emocje i stworzyć atmosferę pokoju. To jeden z najbardziej pocieszających znaków, który pokazuje, że anioł nieustannie troszczy się o twoje dobro. Warto pamiętać, że to poczucie spokoju nie dotyczy tylko ciebie. Jeśli w twoim domu mieszkają inne osoby, jak rodzina czy przyjaciele, możliwe, że oni również odczują ten spokój. Dzieje się tak, ponieważ aniołowie stróżowie działają na korzyść wszystkich, którzy są pod ich ochroną, zapewniając, że harmonijna energia rozprzestrzenia się na wszystkich mieszkańców. Na koniec, nie lekceważ mocy tego duchowego spokoju. Poprzez niego aniołowie zapraszają nas do tworzenia przestrzeni na refleksję i połączenie z boskością. Ten znak przypomina nam, że jesteśmy pod stałą ochroną i że nasz spokój jest priorytetem dla naszych niebiańskich opiekunów. Drugi znak – tajemnicze i przyjemne zapachy. Kolejnym subtelnym, ale potężnym znakiem obecności anioła stróża w Twoim domu jest pojawienie się nieoczekiwanych i przyjemnych zapachów. Te aromaty nie mają jasnego fizycznego źródła, nie pochodzą od świec, perfum ani kwiatów i mogą pojawić się nagle. Zazwyczaj te zapachy budzą poczucie czystości i spokoju, jakby otaczały cię boską wonią. Te zapachy mogą się różnić, od subtelnego aromatu kwiatów po słodką woń kadzidła. W wielu tradycjach duchowych uważa się, że aniołowie przekazują swoją obecność za pomocą znaków sensorycznych, a węch jest jednym z najczęstszych kanałów. Odbierając te zapachy, twój anioł stróż może manifestować swoją boską energię, przypominając ci, że nie jesteś sam. Ojciec Pio nauczał, że aniołowie, jako istoty duchowe, znajdują subtelne sposoby komunikowania się z nami. Te zapachy mogą pojawiać się w określonych momentach, takich jak modlitwa, medytacja lub w chwilach, kiedy potrzebujesz pocieszenia i wskazówek. To delikatne przypomnienie, że istnieje wyższa siła, która troszczy się o ciebie. Choć zapachy są przyjemne, mogą również nieść ze sobą przesłanie. Niektóre osoby doświadczają tych woni, gdy przechodzą przez trudne emocjonalnie lub fizycznie momenty, jako przypomnienie, że duchowe wsparcie jest dostępne. To sposób, w jaki anioł stróż zapewnia cię, że wszystko będzie dobrze i że możesz ufać boskiej ochronie. Na koniec, zwróć uwagę na częstotliwość, z jaką doświadczasz tych zapachów. Jeśli pojawiają się wielokrotnie w kluczowych momentach twojego życia, może to być stały znak, że twój anioł jest blisko, czuwając nad tobą i chroniąc twój dom.
3.
Niewytłumaczalne światła lub błyski. Nagłe światła lub błyski są jednym z najczęstszych znaków obecności anioła stróża. Mogą pojawiać się na różne sposoby: krótkie błyski, jasne aureole lub nawet świetliste cienie, które nie mają logicznego wyjaśnienia. Niektórzy ludzie dostrzegają je na obrzeżach pola widzenia, inni widzą je bezpośrednio przed sobą, jakby przestrzeń wokół nich chwilowo się rozjaśniała. Ojciec Pio mówił o tym, jak aniołowie często manifestują się poprzez światło, ponieważ są istotami czystej energii. Te światła mogą być znakiem ich bliskości i boskiej interwencji w Twoim życiu. Choć mogą wydawać się przypadkowe, te błyski mają głębokie znaczenie. Przypominają, że towarzyszy Ci niebiańska obecność, która Cię chroni. Światła te mogą pojawić się w ważnych momentach, na przykład wtedy, gdy podejmujesz kluczowe decyzje lub potrzebujesz przewodnictwa. Czasem ten błysk światła może być odpowiedzią, na którą czekałeś, sygnałem, że jesteś na właściwej drodze, lub ostrzeżeniem, aby ponownie przemyśleć swój kierunek. To nie są zwykłe zjawiska wizualne, lecz duchowe przesłania zakodowane w świetlnej energii. Ważne jest, aby nie mylić tych świateł z naturalnymi zjawiskami, takimi jak odbicia czy przypadkowe błyski. Światła pochodzące od aniołów zazwyczaj wydają się inne, jakby miały za sobą jakiś cel lub przesłanie. Gdy doświadczysz tych świateł, warto chwilę zastanowić się nad tym, o czym myślałeś lub co czułeś w tym momencie, ponieważ może w tym być ukryta głębsza wiadomość, którą twój anioł próbuje ci przekazać. Podsumowując, aniołowie używają światła, aby oświetlać nie tylko fizyczne otoczenie, ale także duchową ścieżkę, którą masz podążać. Te błyski są wizualnymi przypomnieniami, że nie jesteś sam, a wyższe siły prowadzą cię w codziennym życiu. 4. Wyraziste i znaczące sny. Od dawna sny były medium, przez które istoty duchowe komunikują się z ludźmi, a aniołowie stróżowie nie są tu wyjątkiem. Jeśli doświadczasz wyrazistych snów, pełnych symboliki i jasnych przekazów, możliwe, że twój anioł próbuje się z tobą porozumieć. Takie sny często przynoszą poczucie spokoju i jasności, pozostawiając cię z wrażeniem, że otrzymałeś bezpośrednie wskazówki. Ojciec Pio głęboko wierzył w moc snów jako kanału komunikacji z Bogiem. Według niego aniołowie używają snów, aby przekazywać ważne wiadomości, które nie zawsze jesteśmy w stanie przyjąć w naszym świadomym życiu. Jeśli miałeś sny, w których czułeś się chroniony lub w których pojawiały się święte symbole, jest bardzo prawdopodobne, że twój anioł stróż interweniował. Sny anielskie różnią się od zwykłych snów. Często kolory są bardziej intensywne, emocje są silniejsze, a pod spodem czujesz głębszy sens. W niektórych przypadkach możesz nawet odczuć fizyczną obecność opiekuńczej istoty, która prowadzi cię przez sen. Takie sny nie powinny być ignorowane, ponieważ zawierają cenne informacje o twoim życiu duchowym. Kolejnym kluczowym znakiem jest powtarzalność pewnych tematów lub symboli w twoich snach. Aniołowie mogą pojawiać się jako postacie ludzkie, zwierzęta, a nawet jako światła. Ważne jest, aby zwracać uwagę na wzory i próbować interpretować przesłanie, które za nimi stoi. Te sny mogą oferować rozwiązania problemów, ostrzeżenia o przyszłości lub po prostu upewniać cię, że jesteś na właściwej drodze. Po takim śnie warto poświęcić czas na refleksję, a jeśli to możliwe, prowadzić dziennik snów. Zapisując swoje doświadczenia, lepiej zrozumiesz przesłania od swojego anioła i wzmocnisz z nim swoje połączenie. Z czasem te sny mogą stać się stałym źródłem duchowej wskazówki i pocieszenia. Czy kiedykolwiek miałeś sen, który wydawał się szczególnym przesłaniem lub boską wskazówką? Opowiedz nam w komentarzach. Chcemy wiedzieć, czy doświadczyłeś obecności swojego anioła stróża poprzez swoje sny. 5. Poczucie bycia obserwowanym, pozytywnie. Jednym z najbardziej subtelnych, ale pocieszających znaków obecności anioła stróża jest poczucie bycia obserwowanym, ale w pozytywnym sensie. Jest to ciepłe i ochronne odczucie, jakby ktoś nieustannie nad tobą czuwał. Często to uczucie pojawia się w cichych momentach, kiedy jesteś sam w domu lub podczas medytacji. To ciche przypomnienie, że nie jesteś sam, nawet w chwilach największej samotności. Aniołowie stróżowie, jako istoty duchowe, mają zdolność do bycia obecnymi, bez konieczności ujawniania się. Ojciec Pio nauczał, że te niebiańskie istoty są zawsze wokół nas, czuwając nad nami z miłością i ochroną. Gdy odczuwasz tę obecność, może to być ich sposób manifestacji, przypominający ci, że są blisko i dbają o ciebie w każdej chwili. Ważne jest, aby nie mylić tego uczucia z lękiem czy paranoją. Odczucie obecności anioła stróża jest zawsze pozytywne i dające poczucie komfortu. Zamiast czuć strach, czujesz się bezpieczny i kochany. Tego typu duchowa obecność otacza cię ciepłą energią, jakbyś był objęty ochronną siłą, która prowadzi cię i towarzyszy ci. To odczucie może również pojawić się w chwilach zagrożenia lub niepewności. Wiele osób, które przeszły przez trudne sytuacje, donosi o poczuciu obecności ochronnej istoty, jakby ktoś niewidzialny towarzyszył im pośród chaosu.
Jest to jeden z najbardziej potężnych sposobów, w jaki aniołowie stróże pokazują swoją bezwarunkową miłość i chęć ochrony nas przed jakimkolwiek niebezpieczeństwem. W końcu, kiedy poczujesz tę obecność, ważne jest, aby ją uznać. Chwila wdzięczności lub modlitwa mogą wzmocnić Twoje połączenie z aniołem stróżem i pomóc, aby ta ochrona nadal manifestowała się w Twoim życiu. To uczucie bycia pozytywnie obserwowanym jest stałym przypomnieniem, że jesteśmy otoczeni niebiańską miłością. Szóste. Nagłe zmiany temperatury. Nagła zmiana temperatury w pokoju może być kolejnym znakiem obecności anioła stróża. Wiele osób informuje o odczuwaniu delikatnej bryzy lub lekkim ochłodzeniu temperatury, bez logicznego wytłumaczenia. Te zmiany, choć krótkotrwałe, mogą być fizyczną manifestacją duchowej energii, którą aniołowie ze sobą niosą, gdy są blisko. Ojciec Pio wyjaśniał, że aniołowie, jako istoty czystej energii, mogą wpływać na otoczenie fizyczne, w tym na klimat lub odczucie temperatury w pomieszczeniu. Jeśli czujesz, że temperatura nagle spada, gdy jesteś w pokoju, możliwe, że doświadczasz obecności anioła. Te zmiany często towarzyszą uczuciu spokoju i dobrostanu, co potwierdza, że nie ma powodu do niepokoju. Tego typu zjawiska mogą pojawiać się podczas modlitwy lub głębokiej medytacji. Wiele osób, które szukają połączenia ze swoim aniołem stróżem, zgłasza, że odczuwają zmianę temperatury jako znak, że ich modlitwy zostały wysłuchane, a obecność anielska jest blisko. Jest to namacalne przypomnienie, że siły duchowe odpowiadają na Twój apel. Oprócz temperatury, niektórzy ludzie odczuwają także lekkie ciśnienie lub wrażenie lekkości w powietrzu, jakby otoczenie stawało się lżejsze. Te subtelne, ale zauważalne efekty mogą być oznaką, że aniołowie wchodzą w interakcję z fizycznym światem, aby dać Ci znać o swojej obecności. Na koniec, kiedy doświadczysz tych zmian temperatury, ważne jest, aby zwrócić uwagę na kontekst. Czy prosiłeś o duchową pomoc? Czy byłeś w momencie emocjonalnej wrażliwości? Te doświadczenia nie są przypadkowe. Są sposobem, w jaki aniołowie stróże pokazują, że są gotowi, aby zaoferować Ci swoje wsparcie i ochronę. Siódme. Pojawienie się białych piór. Niespodziewane pojawienie się białych piór to jeden z najbardziej tradycyjnych znaków obecności aniołów. Te pióra często pojawiają się w niezwykłych miejscach, takich jak wnętrza budynków czy w miejscach, gdzie nie ma ptaków w pobliżu, co czyni je subtelnym, ale potężnym przypomnieniem, że anioł stróż jest blisko. Znalezienie białego pióra, zwłaszcza w momentach emocjonalnej lub duchowej potrzeby, może być znakiem pocieszenia i boskiej ochrony.
Ojciec Pio i inni liderzy duchowi twierdzili, że aniołowie często używają prostych symboli, takich jak pióra, aby przypominać nam o swojej obecności. Pióro, zwłaszcza białe, kojarzy się z czystością, ochroną i duchowym przewodnictwem. Gdy znajdziesz pióro na swojej drodze, to jakby twój anioł mówił ci, że jest obok, towarzysząc ci na każdym kroku. Ten znak zazwyczaj pojawia się nagle i niespodziewanie. Być może spacerujesz ulicą, jesteś w domu lub w pracy, a nagle zauważasz białe pióro, które nie ma logicznego powodu, by tam być. To zjawisko nie powinno być ignorowane. Zamiast myśleć, że to przypadek, zastanów się, co w tamtej chwili czułeś. Twój anioł może wysyłać ci wiadomość pocieszenia lub przewodnictwa. Niektóre osoby znajdują te pióra w kluczowych momentach swojego życia, takich jak w czasie kryzysu emocjonalnego lub tuż przed podjęciem ważnych decyzji. W takich przypadkach pióro nie tylko jest znakiem obecności anielskiej, ale także potwierdzeniem, że nie są sami w swoich zmaganiach i że aniołowie ich prowadzą. Wreszcie, kiedy znajdziesz białe pióro, zachowaj ten moment w swoim sercu i podziękuj swojemu aniołowi za jego miłość i ochronę. Te małe gesty są przypomnieniem, że nawet w najciemniejszych chwilach siły duchowe pracują, aby ci pomóc i chronić cię. Ósme. Synchronizacje i znaczące zbiegi okoliczności. Synchronizacje, czyli zbiegi okoliczności, które wydają się mieć głębsze znaczenie, są jednym z najbardziej tajemniczych i potężnych znaków obecności anioła stróża. Te zbiegi okoliczności nie są zwykłymi przypadkami, wydają się być idealnie zorganizowane, aby zaoferować ci wskazówki lub odpowiedzi w odpowiednim momencie. Jakby wszechświat, z pomocą twojego anioła, dostrajał wydarzenia na twoją korzyść. Ojciec Pio wierzył, że aniołowie nie tylko działają bezpośrednio, ale także wpływają na wydarzenia w naszym życiu, aby prowadzić nas właściwą drogą. Synchronizacje mogą manifestować się na wiele sposobów. Może spotkasz odpowiednią osobę w odpowiednim momencie, otrzymasz telefon, gdy go najbardziej potrzebujesz, lub wielokrotnie zauważysz pewne liczby czy symbole, które wydają się przemawiać bezpośrednio do ciebie. Tego rodzaju zjawiska mogą być subtelne, ale ich wpływ jest głęboki. Kiedy zaczynasz zauważać te zbiegi okoliczności, jakby odsłaniał się przed tobą ukryty wzór, pokazujący, że siły boskie działają w tle. Aniołowie wykorzystują synchronizację, aby komunikować się pośrednio, prowadząc cię do odpowiedzi, których szukasz. Niektóre z najbardziej powszechnych synchronizacji obejmują widzenie powtarzających się liczb, takich jak liczba 11, która często jest związana z obecnością duchową. Możesz także zauważyć, że pewne słowa lub frazy pojawiają się w rozmowach, książkach, a nawet w reklamach, jakby wszechświat próbował zwrócić Twoją uwagę.
Te znaki nie powinny być ignorowane, ponieważ są sposobami, w jakie twój anioł stróż cię prowadzi. Wreszcie, synchronizacje zapraszają cię do zwrócenia większej uwagi na szczegóły swojego codziennego życia. Gdy staniesz się bardziej świadomy tych zbiegów okoliczności, zauważysz, że jesteś w harmonii ze swoim aniołem stróżem i wszechświatem. Te doświadczenia są dowodem na to, że jesteś na właściwej ścieżce, pod ochroną i przewodnictwem twojego niebiańskiego opiekuna. Dziewiąte. Zwiększona intuicja lub głos wewnętrzny. Intuicja jest jednym z najbezpośredniejszych sposobów, w jaki aniołowie stróże komunikują się z nami. Ten głos wewnętrzny, który prowadzi cię do podjęcia decyzji lub ostrzega przed niebezpieczeństwem, w wielu przypadkach jest głosem twojego anioła stróża. Kiedy doświadczasz większej wrażliwości intuicyjnej lub czujesz, że jakaś wewnętrzna siła cię prowadzi, możliwe, że słuchasz swojego anioła stróża. Ojciec Pio nauczał, że aniołowie często szepczą do naszego duchowego ucha, pomagając nam podejmować trafne decyzje. Ta intuicja to nie tylko przeczucie, ale bezpośrednia komunikacja z Królestwa Duchowego. Jeśli czułeś, że nagle wiesz, co zrobić w skomplikowanej sytuacji, lub że jakaś decyzja wydaje się słuszna, może to być wynik interwencji twojego anioła. Intuicja może również objawiać się jako uczucie ostrzeżenia. Być może masz zamiar obrać pewną drogę, a czujesz wewnętrzny opór, jakby coś mówiło ci, żeby tego nie robić. Tego rodzaju intuicja ochronna to jasny znak, że twój anioł działa, aby cię chronić. Zwracanie uwagi na te odczucia może pomóc ci unikać zagrożeń lub niewłaściwych decyzji. Ważne jest, aby nauczyć się ufać swojej intuicji, ponieważ jest to jeden z najpotężniejszych darów, jakie oferują nam aniołowie stróże. W miarę jak rozwijasz to połączenie, zauważysz, że twoje decyzje stają się jaśniejsze i bardziej trafne. Aniołowie nie tylko chronią nas fizycznie, ale także prowadzą nas emocjonalnie i duchowo poprzez tę boską intuicję. Na koniec, gdy zgłębisz swoje życie duchowe, ta intuicja może się wzmocnić. Praktykowanie modlitwy, medytacji i refleksji może otworzyć cię na bardziej wyraźne otrzymywanie wiadomości od twojego anioła. Słuchanie i zaufanie temu wewnętrznemu głosowi pomoże ci poczuć się bardziej połączonym ze swoim niebiańskim opiekunem i prowadzić życie zgodne z twoim duchowym celem. Dziesiąte. Nietypowe zachowanie zwierząt domowych. Zwierzęta, zwłaszcza zwierzęta domowe, mają szczególną wrażliwość na energię i duchowe obecności. Zjawisko to jest szeroko rozpoznawane w różnych tradycjach duchowych, a Ojciec Pio również o nim wspominał w swoich naukach. Jeśli zauważyłeś, że twoje zwierzę, czy to pies, kot czy inne zwierzę domowe, zachowuje się w sposób dziwny, jakby reagowało na coś niewidzialnego, może to być wskazówka, że twój anioł stróż jest obecny. To zachowanie może obejmować wpatrywanie się w punkt w pokoju, gdzie pozornie nic nie ma, przemieszczanie się w konkretne miejsce lub przyjmowanie postawy spokoju lub ochrony. Chociaż ludzie nie zawsze są w stanie wyczuć aniołów za pomocą swoich zmysłów, zwierzęta mogą wychwytywać ich energię i obecność w sposób, którego my nie rozumiemy w pełni. Na przykład, jeśli twój pies lub kot zaczyna zachowywać się w nietypowy sposób, gdy jesteś w stanie emocjonalnego niepokoju, możliwe, że wyczuwa interwencję anioła, który przyszedł, aby uspokoić sytuację. Aniołowie stróże mogą wykorzystywać zwierzęta jako swego rodzaju pośrednika, aby przekazać swoje przesłanie ochrony i pocieszenia. Ważne jest, aby zwrócić uwagę na te chwile, ponieważ mogą być one znakiem, że nie jesteś sam, szczególnie w momentach trudnych. Zwierzęta mogą również odzwierciedlać stan energii w Twoim domu. Jeśli Twoje zwierzę zachowuje się spokojnie i szczęśliwie, może to być odzwierciedlenie pokoju, jaki aniołowie wnoszą do Twojego domu. Z drugiej strony, jeśli zauważysz, że zachowuje się niespokojnie lub ochronnie, może to być sygnał, że wyczuwa coś więcej niż to, co widzialne. Ten rodzaj reakcji jest jasnym znakiem, że są w harmonii z energiami, które je otaczają, w tym z aniołami stróżami. Na koniec, warto pamiętać, że nasi zwierzęcy towarzysze są wrażliwi na zmiany energii, a ich reakcje, choć subtelne, mogą dostarczyć cennych wskazówek na temat duchowej aktywności w domu. Następnym razem, gdy zobaczysz, jak twoje zwierzę zachowuje się w nietypowy sposób, poświęć chwilę na refleksję nad tym, co może wyczuwać. Może ono reagować na ochronną obecność twojego anioła stróża, dając ci dodatkowy dowód na to, że nigdy nie jesteś sam. Jeśli ten film pomógł ci lepiej zrozumieć obecność aniołów stróżów w twoim domu, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień, aby nie przegapić żadnych z naszych przyszłych filmów. Jeśli ci się podobało, zostaw nam lubię to i podziel się tym materiałem z osobami, które również mogą skorzystać z anielskiej ochrony w swoim życiu. A zanim odejdziesz, zapraszamy Cię do obejrzenia innego fascynującego filmu. Krótko przed śmiercią ojciec Pio otrzymał tę potężną wiadomość od Jezusa. Zaskoczy Cię! W nim odkryjesz objawienie, które Jezus przekazał ojcu Pio w jego ostatnich dniach, pełne głębokich nauk, które bez wątpienia zmienią Twoją duchową perspektywę.